Rozdział czwarty. Zamyślenia w listopadzie. W końcu nadszedł czas, gdy cały dom na stałe wypełnił ciepły żar kominka i zapach suszonego w jesiennym słońcu drewna. Tabita była z siebie dumna, bo wiele polan sama nazbierała w lesie. Czuła zadowolenie ze swojej pracy, która teraz daje jej ciepło i miły nastrój. A do tego ogrzewa jej kotkę, która uwielbia kominek. Dziewczynka przepadała za wieczorami spędzonymi przed piecem w kuchni, ale najbardziej wyjątkowym miejscem był kominek znajdujący się w zimowym ogrodzie, otwartym na salon. Teraz ze wszystkich kominków lasu wydobywał się biały dym. To znak, że niedługo nadejdzie zima. Wieczory były coraz dłuższe i można było siedzieć w cieple ognia, otulonym w miękki koc, z pieskiem śpiącym na chodniku przy nogach i kotkiem na kolanach. Obowiązkowo z kubkiem gorącej czekolady w dłoni albo ciekawą książką. Każda pora roku miała swoje niepowtarzalne urocze chwile, a jesień Tabita kochała najbardziej. Po upalnych dniach lata przychodził odpoczynek dla lasu i ludzi. To wszystko, co zgromadziło się latem, teraz dawało poczucie bezpieczeństwa i radości. Na początku listopada wszyscy wspominali ludzi, którzy odeszli, czyli umarli. Chodzono na cmentarz i zapalano świeczki. W lesie był tylko jeden cmentarz, zaraz obok małego drewnianego kościoła. W miastach za górami było ich pewnie więcej. Wieczorem cmentarz wyglądał jak wielki lampion, który można było zobaczyć z samego nieba. Taki był jasny. Jakby migocące światełka na ziemi chciały dorównać tym na niebie, gwiazdom. Ciocia mówiła, że światło to symbol tego, że chcemy oświetlić zmarłym drogę do wieczności, by trafili do swojego prawdziwego i niezniszczalnego domu. Ważniejsza jednak jest modlitwa za nich. To modlitwa jest prawdziwym światłem dla dusz, tak mówiła ciocia. Ojciec pustelnik też tak mówił w kazaniu. Podkreślał, że nic nie da zmarłemu grób zasypany sztucznymi kwiatami i plastikowymi zniczami. Liczy się pamięć i modlitwa, a także ofiarowane dobre uczynki. Bardziej zmarłemu pomoże to, że żyjemy dobrze z żywymi wokół siebie, niż to, że zasypiemy jego grób śmieciami, powiedział ojciec pustelnik. A życie w zgodzie to coś o wiele trudniejszego niż nakupywanie babilotów. Byłem kiedyś w miejscu, gdzie ludzie cały czas przed świętem zmarłych poświęcali na bieganie po sklepach i walkę o ostatni znicz.
Było w tym dużo złości, zawiści i gonitwy, nie wiadomo za czym. Pod koniec listopada cmentarz wyglądał jak wysypisko śmieci, a ludzie byli na siebie poobrażani, bo jeden miał lepsze plastikowe ozdoby od drugiego. Miejsce to zaczęło przypominać bardziej piekło niż niebo. I nie sądzę, żeby komukolwiek było to potrzebne, a już na pewno nie podobało się zmarłym czy Panu Bogu. Jeśli nie wiesz, po co coś robisz, nie rób tego wcale. A jeśli chcesz pomóc zmarłemu, to tylko skromnością i prostotą, po cichu i bez przepychu. Modlitwą, nie zaśmiecaniem cmentarza. Skromnym strojem, nie rewią mody. Myślicie, że Bogu podoba się zaśmiecanie pięknego świata, który stworzył, tonami sztucznych kwiatów i plastikowych zniczy? To tak, jakbyście dzieło sztuki zamalowali starą farbą do ścian. Czy Bogu się to podoba? Na pewno nie. Bóg jest artystą, kocha piękno i umiar, wszystko, co stworzył. Słowa ojca pustelnika były twarde, ale także pełne troski o zmarłych, żywych i o sam las. Mieszkańcy lasu byli mądrymi ludźmi. Nie kupowali sztucznych wiązanek, ale robili swoje, skromne, z kilku gałązek bukszpanu lub świerku. Znicze mieli co roku te same, piękne, szklane, przypominające lampiony. Wymieniali tylko wkłady. Wszystko to, by nie zanieczyszczać lasu niepotrzebnym plastikiem. Las dbał o nich, a oni dbali o las. Święto zmarłych przebiegało spokojnie. Było pełne wspomnień i refleksji. Tabita wraz ze swoją ciocią zaprosiły na podwieczorek panią Gertrudę, która wspominała swojego zmarłego męża, a potem opowiadała Tabicie o jej mamie, Sarze, którą pamiętała bardzo dobrze. Wspominały wraz z ciocią też innych mieszkańców lasu, którzy teraz byli już po drugiej stronie życia. Tabita poznawała dzięki tym opowieściom wielu ludzi, których nie mogła spotkać, przez wzgląd na swój młody wiek. Ci ludzie z czasów przed narodzeniem Tabity tak wiele dobrego zrobili. Wychowywali ciocię i mamę, uczyli dzieci, które teraz są już dorosłe, wspierali siebie nawzajem, kiedy ktoś miał ciężki czas, albo nie obrodziło mu pole, albo nie miał pieniędzy czy pracy. We wspomnieniach pani Gertrudy pojawiali się dawni nauczyciele, pomocni sąsiedzi, przyjaciółki i koleżanki ze szkoły, lekarze i duchowni, na których można było liczyć, kiedy ktoś przeżywał coś ciężkiego.
Ludzie z lasu byli w większości otwarci i pomocni. Nauczyło ich tego życie. Trudy codzienności, a także inni ludzie i sama natura. Las dawał im schronienie, a ziemia karmiła ich i uczyła pokory. Zostawili po sobie tyle dobra, że na pewno już są w niebie, skoro wspomina się ich z radością w oczach i z wdzięcznością. Tabita też chciała, żeby ją tak wspominano, kiedy umrze. Zapewne są też ludzie, których nikt nie wspomina, albo których wspomnienie budzi lęk, ale nie tutaj, w tej leśnej osadzie. Tutaj takich nie ma. Wieczorem dziewczynka przechadzała się wokół kościółka i zastanawiała się, jak to będzie, gdy pozna tych wszystkich ludzi, o których opowiadała pani Gertruda. Bo przecież skoro wieczność jest wieczna i nieskończona, to będzie czas na poznanie każdego, nawet tych, których nie mogła spotkać, bo zmarli przed jej narodzeniem, albo mieszkali bardzo, bardzo daleko, na przykład w Afryce. Myślała też o swoich rodzicach, Sarze i Edwardzie, którzy odeszli tak dawno, że już ich nie pamiętała. Od zawsze była z ciocią, starszą siostrą swojej mamy. Rodziców znała tylko ze zdjęć i opowieści. Listopad był zimny, ale w kościele, gdy wszyscy zbierali się na nabożeństwie, robiło się ciepło i miło. Tabita pomyślała, że kościół jest od tego, by ogrzać wszystkich, którzy przyjdą. Nikomu nie było smutno, bo choć jedni ludzie już odeszli, to inni byli tu i uśmiechali się do siebie nawzajem, śpiewali razem i sprawiali, że było jasno i bezpiecznie. Czuli, że bliscy są z nimi nadal w jakiś duchowy sposób. Może stoją tutaj w tym kościele między ławkami i śpiewają razem? Taki chór z tych, którzy są po tej i po tamtej stronie. Święto zmarłych wcale nie jest smutne, pomyślała Tabita. Jest ciepłe od świec i modlitwy, wspomnień dobrych chwil i nadziei na to, że kiedyś wszyscy się spotkamy. Tabita wróciła do domu i dużo myślała. Wyobrażała sobie niebo jako las, który znała, tylko większy, dla tych, którzy lubią mieszkać w lesie. A dla tych, którzy lubią mieszkać w mieście, będzie wielkie miasto, tylko czyste i pachnące, bez hałasu i dymu, za którym chyba nikt nie przepadał. Może na przykład nie będzie żadnych aut, bo ludzie będą umieli latać. Kto wie? Każdy będzie tam miał własny dom albo mieszkanie, ogródek i wszystko, co kocha, skoro niebo to pełnia radości. Tabita będzie miała wokół wszystkich znajomych i rodzinę, kury, kaczki, kozy, no i oczywiście Lulu i Enolkę, bo bez nich pełni radości by nie było.
Tak sobie niebo wyobrażała mała Tabita z porannej przystani, gdy wróciła z nabożeństwa i siedziała przed kominkiem z ciocią Esterą, psem Lulu i kotkiem Enolom. Ciocia także była zamyślona, a kotek i piesek po prostu spały. Niebo zaczyna się już tutaj, westchnęła dziewczynka. Koniec części pierwszej. Zapraszam na część drugą, tym razem o zimie. Jest na tej samej playliście. Dobranoc, spokojnych snów życzy Kaczobór i Dormitria.